Masz dość nieprzewidywalnych wydatków przy ubezpieczaniu floty swoich pojazdów. Oczywiście wiemy, że zarządzanie flotą to też jest pewnego rodzaju wyzwanie, a szczególnie w kontekście kosztów. I te koszty ubezpieczeń to są jedne z najczęstszych nieprzewidywalnych kosztów, ponieważ wystarczy, że będzie jedna szkoda na jednym pojeździe, a wszystkie inne w ciągu roku niestety, ale mają wzrosty składek. Rozwiązanie jest dosyć proste, czyli ubezpieczenie floty. Dzięki ubezpieczeniu floty dostajesz składki stałe przez cały rok na wszystkie pojazdy, nawet w razie szkody, więc je, jeżeli w tym przypadku będzie szkoda na jednym pojeździe, to wszystkie inne nie ucierpią na tym i wciąż będziesz miał takie same składki. I to ubezpieczenie floty możemy wynegocjować dla Ciebie poprzez wysyłanie zapytań ofertowych do wielu towarzystw typu Warta, P Z U, Ergo Hestia, Generali, Interrisk i tak dalej. I dzięki temu porównujemy sobie te oferty, następnie negocjujemy te składki i dajemy Ci najlepszą, obecnie dostępną ofertę ubezpieczenia flotowego na rynku. Przy tym zapewniamy Ci oczywiście obsługę przy zarządzaniu tymi ubezpieczeniami, więc nie martwisz się o jakieś terminy, o wystawianie polis, o kontrolowanie tego wszystkiego. To wszystko jest po naszej stronie. Cały czas wspieramy Cię i pomagamy Ci we wszystkich kwestiach związanych z ubezpieczeniami flotowymi. Dlatego jeżeli chcesz zapewnić sobie stałą składkę przez cały rok na ubezpieczenia, mieć przewidywalne koszty tych ubezpieczeń, nawet samochodów w leasingu, bo z tym również nie ma żadnego problemu, to wejdź na stronę, wypełnij formularz kontaktowy, a oddzwonię do Ciebie jak najszybciej.